Top shelf.
O, witajcie. Właśnie pochłaniam świetną książkę Corneliusa Ryana O jeden most za daleko. W oryginale jest to A Bridge Too Far. Na podstawie tej książki stworzono też niesamowity film o tym samym tytule, a sama książka obrazuje operację Market Garden, aliancką operację z czasów II wojny światowej, która miała przynieść siłom zachodnim zwycięstwo już w 1944 roku poprzez wyparcie sił niemieckich z Holandii i szybkie przejście w głąb Niemiec. Ale nie przyszliśmy tutaj gadać o historii, choć jednak chciałbym też o niej pogadać. Ale będziemy tu rozmawiać o kinem, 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 kinem.
To się nagrywa? Dobra. Ej, ej, halo, halo. Witajcie. Dawno nie nagrywałem, ponieważ ściga mnie niemiecka mafia. Zakupiłem o nich boty, które miały mi dać w końcu 100 subskrypcji. Ale jako że kanał jest nierentowny, nie mam im z czego zapłacić. Zapłacimy im pieniędzmi z Monopolii. Co to było?
O nie, znaleźli mnie. Zgadza się. Dzisiaj znów jestem w kapturze. Ale tło, które za mną jest, nie jest wystarczająco elokwentne, by zaprezentować produkt, jaki dzisiaj otrzymałem i go porządnie zrecenzować. Tak więc dajcie mi chwilę i zaraz to naprawimy.
Stare biureczko. Idealne do zrobienia review.
Teraz, kultywując tradycję gównianych filmów amerykańskich youtuberów, gdzie robią podobne rzeczy, zejdziemy po sam produkt w rytm skocznej muzyki.
Zatem przejdźmy do właściwej recenzji. Wiecie, teraz się zastanawiam, czy nie lepiej było, jakbym jednak pokazał włosy, w sensie, bo widząc swoje głupie, łyse czoło, czuję się jeszcze bardziej nieswojo. Od razu lepiej. Oczywiście, skoro mamy taki zacny napój, szkliwo również musi być zacne. Przejdźmy najpierw, co to jest. Otóż jest to, jak tu napisali, Kinder Cola z minionków.
Two tickets to Minions: The Rise of Gru, please.
Najlepszy myk to jest opis oraz skład. W składzie mamy dokładnie 0 tłuszczu, 0 kwasów tłuszczowych, 0 białka, 0 soli, za to 4,9 g węglowodanów i 4,7 g cukru. Ten napój jest w połowie pusty i wygląda strasznie podejrzanie. Dlaczego piję schłodzony? Dlatego, że jak mam się jakimś gównem truć, to wolę, żeby to gówno było chłodne, bo ciepłego nie zdzierżę. Zapytacie, skąd to mam? Otóż jako, że rodzice jeszcze mnie kochają, to czasem mam taki przywilej, że w ramach Lend-Lease, a mianowicie rodzeństwu coś kupują, to jest moimi, a tym razem padło na Kinder Cole.
Meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin.
Więc zaraz zobaczymy, z czym to się je. Wpierw otwórzmy ten zacny drink. Ślizga się. No, napój ma pozornie zapach coli. Ale dobra, wiem na co czekać, aż się struję tym szajsem. Tak więc mamy tutaj to, mamy szkliwo i nalejemy.
No konsystencja niby kola. A więc skosztujmy tego wspaniałego trunku. Chwała Wielkiej Polsce od Kamczatki po Lizbonę. Jak tu opisać ten smak? To smakuje trochę, jakby pić stary, przetarty olej silnikowy ze smarem i cukrem, a do tego ktoś by dodał powidła twojej babci, które sterczą w piwnicy od 10 lat. Ach. Nie wiem, w czym oni to, w jakim garze oni musieli to gotować. Na serio, to smakuje zarąbiście syntetycznie. Czego się spodziewałem? No niczego. Spodziewałem się, że będzie gazowane. To nawet ma z sokiem mało wspólnego. A na początku trochę smakowało jak kwas chlebowy. Tak zwana w moich kręgach rodzinnych chińska Coca-Cola. Polecam, bardzo dobre to jest. Ale to... Ech. Nie dość, że to jest w połowie puste, to smakiem też nie porywa. To miał być wesoły materiał, ale w sumie jest, bo wiadomo, jesteśmy ludźmi i jak ktoś cierpi, to jest to bardzo fajne i pewnie podbije mi to oglądalność, dzięki czemu spłacę niemiecką mafię. Nie zamierzam tego więcej pić. Od teraz spełniłem swoją rolę. Nagrałem, jak to otwieram. Myślałem, żeby to zapić po prostu samemu w pokoju, słuchając sabatów. Ale postanowiłem zrobić z tego film, więc Cytując Zbigniewa Stonogę, nie warto, nie warto.
Nie warto było, kurwa. Nie warto było.
Tak więc to koniec tego zacnego materiału. Puszka ze świństwem wyrzucona, a ja w spokoju mogę dalej iść, delektować się pięknem obecnych wakacji. Trzymajcie się i do następnego. Ten film wychodzi w tym tygodniu. Kiedy jest ten tydzień, to jest przedział od 18 do 24 lipca, a 24 lipca, cóż, będzie wydarzenie ciekawe, na które będę jechał, z czego na pewno zrobię film. Tak więc dziękuję za oglądanie, mówił Zdemaskowany. Miło mi się z wami widzieć po tak długim czasie i trzymajcie się w zdrowiu, szczęściu, pomyślności. Miłych wakacji. Cześć.
Es gibt ein Haus in Neu-Berlin, man nennt es Haus Abendrot. Es war der Ruin vieler guter Jungs, und von mir, mein Gott, litt ich Not.